Tydzień temu patrzyliśmy na to, jak Jezus na, na podstawie pytania jednego człowieka, nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem, przestrzegał o niebezpieczeństwie bogactw, przestrzegał o chciwości i zapraszał do tego, aby patrzeć w górę, tam, gdzie jest nasz dom wieczny trwały w niebie, tam, gdzie mamy skierować nasze wysiłki, gdzie mamy myśleć o niebie jako o domu, a tutaj o takim krótkim przystanku. Że to, to co doczesne jest, jak powie, mówił Kohelet, marność nad marnościami, jest czymś ulotnym. I dzisiaj wydaje się, Słowo Boże kontynuuje tę myśl i otwiera nam przed nami kolejną kartę. W całości tego Słowa Bożego widzimy człowieka wierzącego, który myśli o niebie, który myśli o niebie, który myśli o zbawieniu, który myśli o wyzwoleniu, który czeka na moment tego spełnienia, spełnienia obietnicy Bożej bycia w niebie. Zobaczcie pierwsze czytanie z Księgi Mądrości. Mówiło ono o nocy wyzwolenia z Egiptu, której to, że będzie, oznajmiono wcześniej ojcom. Izraelici wiedzieli, że noc wyzwolenia z Egiptu nadejdzie. Nie wiedzieli kiedy. Jaka była, jak mówi autor Księgi Mądrości, postawa Izraelitów? Pobożni potomkowie dobrych składali w ukryciu ofiary. Już zaczęli śpiewać hymny przodków. Już zaczęli śpiewać. Jeszcze nie wiedzieli kiedy to wyzwolenie nadejdzie, jeszcze nie wiedzieli z jakiej strony, ale mając obietnicę, mając słowo, będzie wyzwolenie, zaczęli śpiewać hymny przodków. Zobaczcie, jakie w nich oczekiwanie, jakie w nich, jaka w nich, jak powie w drugim czytaniu autor listu do Hebrajczyków, wiara, która jest dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy i poręką, poręczeniem tych dóbr, których się spodziewamy.
Dostali słowo jako obietnicę i już zaczęli śpiewać. Nie czekali, aż ta obietnica się spełni, czy zacznie spełniać. Już zaczęli śpiewać. Już zaczęli śpiewać hymny przodków, dziękując Bogu za obietnicę, uwielbiając Boga za obietnicę i tym samym żyjąc tą obietnicą. Już zaczęli śpiewać. Wiara, która jest poręką dóbr, których nie widzimy, dowodem rzeczywistości, których się spodziewamy. Na tej kanwie widzimy także Ewangelię, w której Jezus też kieruje nasz wzrok na moment spełnienia obietnicy bycia w niebie. I mówi o byciu gotowym, mówi o zbieraniu skarbu, który nie niszczeje, mówi o czekaniu na Pana Młodego, który ma powrócić. Mówi o, tak przestrzega przed odkładaniem tego. Przestrzega przed tym, by to zostawiać na nie wiadomo jaki czas. I w wersie, w ostatnim akapicie mówi: zobacz, ile dostałeś. Zobacz, ile dostałeś. I zgodnie z tym, ile dostałeś, zobacz, że też będzie się od ciebie więcej wymagać. Komu więcej dano, temu więcej, od tego więcej wymagać się będzie. Kto poznał wolę Pana i ją przestąpił, otrzyma wielką chłostę. Kto nie poznał, a uczynił coś złego, otrzyma małą chłostę. Różnica polega w świadomości czy wiedzy, w tym, jak wielka jest chłosta. Można spytać, co my otrzymaliśmy? Co każdy z nas otrzymał? Czy trzymaliśmy wiele, czy mało? Patrząc na ten fragment Jezusowych słów, wydaje się, że otrzymaliśmy wiele. Bo co mówi Jezus? Ten, który nie poznał Jego woli, uczynił coś godnego kary, otrzymał małą chłostę. Czy poznaliśmy wolę Pana Jezusa? Mamy Jego słowo. Mamy to, co powiedział do nas. Mamy Jego zbawczą, znamy Jego zbawczą wolę wobec nas. Znamy Jego wskazania co do naszego życia dla każdego z nas. Znamy Jego wolę. Znamy Jego wolę. Jeśli znając wolę, Nie czynimy zgodnie z nią, bo w Jezus otrzymamy wielką chwastę. Jeśli byśmy nie poznali, to chwosta i tak by była, ale mała. My otrzymaliśmy, kochani, bardzo wiele. Otrzymaliśmy, kochani, bardzo wiele. Poznaliśmy wolę Ojca wobec nas. I mamy ją dostępną. Nie musimy czekać, aż jakiś misjonarz przyjedzie do nas i nam ogłosi Ewangelię. Nie żyjemy w niewiedzy wobec tego, że Jezus istniał i jest Bogiem. Nie jest to przed nami zakryte. Wiemy o tym. Poznaliśmy wolę naszego Pana. I patrząc na to słowo dzisiaj, chcielibyśmy zadać sobie pytanie w ciągu tego Dnia Pańskiego, niedzieli. Czy żyjesz w oczekiwaniu na spełnienie obietnicy? Czy żyjesz tą obietnicą? Czy już śpiewasz hymny przodków? Czy zbierasz skarb w niebie, a nie tutaj? Czy wiesz, że to tam jest dom, w niebie? Spodobało się Ojcu naszemu dać wam królestwo. Tak dziś zaczął Jezus. Spodobało się Ojcu naszemu dać nam królestwo. Dać nam niebo. Tak się spodobało Ojcu. Czy wierzymy w te słowa? Czy wierzę w to słowo? Że Bogu się spodobało dać mi królestwo, dać mi niebo, dać mi dom wieczny trwały w niebie? Czy y, aż mi korci, aby już tam być? Czy czekam na spełnienie obietnicy, bo wierzę, że tam jest dobrze. Wierzę, że tam jest nieskończenie lepiej niż tu. Czy niecierpliwie się by tam wejść? Tak jak, nie wiem, czekam może, czy czekamy na jakiś, nie wiem, długo spodziewany wyjazd, na jakieś miejsce, które ktoś bardzo zachwalał i bardzo chciałbyś tam być, czy może jak po długiej rozłące z kimś, kogo kochasz. Czy tak czekasz na spodoba, na królestwo, które spodobało się dać Ojcu naszemu wam? Czy jesteś gotowy? Czy jesteśmy gotowi? Czy żyjemy według woli Bożej? Czy poznajemy coraz bardziej tę wolę Bożą wobec nas? Czy wiara jest dla nas radością i dowodem na spełnienie obietnic? Czy, czy ciągle czekamy na, na, na może jakąś chorobę, żeby się wyspowiadać, żeby księdza wezwać na namaszczenie? Czy może ciągle czekamy na, na później, żeby pójść do spowiedzi? Być może byłeś już no, trzy miesiące czy dłużej niż nie byłeś.
Czy czekasz? Czy odkładasz na później? Czy jesteś gotowy? Jakby Jezus teraz po ciebie przyszedł, czy nie masz nic na sumieniu? Czy jesteś w stanie łaski uświęcającej? Czy nie musisz nikomu przebaczyć ani przeprosić? Jakby Jezus dzisiaj przyszedł, powiedział, jeśli sługa powie sobie jeść, pić i upijać, nadejdzie Pan sługi tego, kiedy się nie spodziewał, godzinie, której nie zna. Jakby Pan Jezus przyszedł dzisiaj, jakby nas zabrał. Nie, Panie Jezu, jeszcze muszę walizkę spakować. No dobrze, księże proboszczu, jeszcze nie wychodź z konfesjonału, to jeszcze szybciutko się wyspowiadam. To jest pytanie o to z dzisiejszej Ewangelii. Jaki jesteś teraz? Jaki jestem teraz? Czy jestem gotowy zostawić wszystko za sobą i pójść do Królestwa? Czy może jeszcze wyświetlają Ci się w głowie kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt spraw, które jeszcze Cię ciągną tutaj, które jeszcze Cię trzymają tutaj, które jeszcze są do załatwienia? Nie chciejmy zwlekać z byciu blisko Pana Boga teraz, w życiu w Jego łasce, w Jego miłości teraz. Otrzymaliśmy wiele, więcej się będzie od nas wymagać, ale Pan Bóg zapewnia nas o tym, że jest z nami i jest nam łaskawy. Amen.